Aw, animals.
Zmiany genetyczne u kogutów podbijają ceny drobiu. Grube i bezpłodne koguty powodem wzrostu cen drobiu. Największy producent drobiu w U S A, Aviagen Group, która dostarcza dwadzieścia pięć procent kurczaków na rynek w Stanach, wpadł w kłopoty. Okazało się, że koguty na ich farmach stają się bezpłodne. Naukowcy zajęli się tematem i spostrzegli, że ptaki tyją i nie mają ochoty na seks. Zgadza się, cała masa grubych i bezużytecznych ptaszków. Sanderson Farms, jeden z największych klientów Aviagen, mówi, że około siedemnaście procent jajek jest niezapłodnionych. Aviagen przyznał, że doszło do zmian w genetyce kogutów, które stały się bardzo podatne na tycie. Efekty? Cóż, ceny drobiu w sklepach drastycznie wzrosły. Aviagen mówi, że sprowadził już inną odmianę kogutów i okazują się one bardziej chętne na igraszki i rezultaty póki co są zadowalające.